Należyte spełnienie obowiązków z zakresu AML do łatwych nie należy. Dobitnie pokazują to kontrole i kary nakładane przez organ nadzoru i zakres uchybień, jakich dopuszczają się w szczególności instytucje płatnicze. Czy kara jest nieuchronna? Być może, ale warto próbować przynajmniej zminimalizować te straty. Warto przeprowadzić coś na zasadzie audytu wewnętrznego, checklisty, żeby sprawdzić, czy jesteśmy w ogóle gotowi na kontrolę i czy możemy uchronić się przed tą karą. Po pierwsze, czy mam przygotowaną i wdrożoną procedurę przeciwdziałania praniu pieniędzy oraz finansowaniu terroryzmu? Czy mam wyznaczone właściwe osoby z zakresu artykułu 6, 7 i 8? Może powinienem pomyśleć o zastępcy tak zwanego AML Officera, ponieważ moja struktura organizacyjna firmy już by tego wymagała. Czy może na pewno stosuję we właściwych sytuacjach właściwe środki bezpieczeństwa finansowego? Tutaj szczególnie instytucje muszą uważać na to, czy nie wpadają w tak zwany stały stosunek gospodarczy ze swoim klientem. Od trzeciej transakcji z jednym klientem definitywnie powinniśmy takiego klienta traktować jak na stałym stosunku gospodarczym. Czy posiadamy skany dokumentów, wszystkich dokumentów? Czy weryfikuję klientów pod względem prowadzonej działalności gospodarczej oraz branż wysokiego ryzyka? Czy moja ocena ryzyka jest zgodna z krajową oceną ryzyka oraz z branżową oceną ryzyka? Jak wiemy, instytucje płatnicze powinny traktować siebie i swoją działalność na wysokim ryzyku, jeżeli chodzi o ryzyko ML i FT. Czy na pewno wiem, jak poprawnie wykonywać analizę transakcji, o czym zaraz jeszcze powiem. Czy mam wytyczne, jak typować tak zwane transakcje nietypowe i podejrzane? Czy wszystkie powyższe punkty, o których powiedziałem, mam udokumentowane? Wszystkie czynności z zakresu AML muszą być definitywnie udokumentowane, ponieważ będą nas chroniły w toku każdej kontroli. Ta kontrola z zakresu AML skupi się przede wszystkim na poprawności stosowania środków bezpieczeństwa finansowego i jak je realizujemy. Instytucje, dokonując wielu transakcji dziennie, mają te systemy do analizy transakcji już zautomatyzowane. Działa to na podstawie predefiniowanych reguł analitycznych, podczas których jeżeli system wykryje nam daną transakcję według tych reguł, notyfikuje administratora. W mniejszych instytucjach te analizy dalej dokonują się ręcznie. Jest to analiza półautomatyczna, ponieważ pracownik, najczęściej AML officer, wykonuje tę analizę ręcznie poprzez przeglądanie tych transakcji według tych reguł analitycznych, o których wcześniej mówiłem. Należy pamiętać, że każda analiza transakcji, czy automatyczna, czy manualna, musi zostać udokumentowana, czy w formie raportu z systemu, czy w formie notatki służbowej. Zachęcam do sprawdzenia tych wszystkich punktów, czy mamy je wdrożone, czy na pewno je wszystkie poprawnie stosujemy, przeprowadzenia audytu wewnętrznego bądź zewnętrznego, co pozwoli nam się przygotować zarówno do kontroli i być może uchroni przed wysoką karą pieniężną.